Katastrofa Air India i wyłączenie silników. Start switche, które widać na nagraniu, pochodzą z wersji siedem trzy siedem, ale są identyczne jak te znajdujące się w siedem osiem siedem, z tym, że pozycja zamiast idle nazywa się tam run, ale zasada działania jest taka sama. Aby otworzyć dopływ paliwa do silnika, należy go do siebie pociągnąć i przesunąć do góry. Aby odciąć dopływ paliwa i wyłączyć silnik, należy go również do siebie pociągnąć i przesunąć na dół. Przed przypadkowym wyłączeniem silnika chronią metalowe wypustki będące blokadą pozycji, w której znajduje się przełącznik. Nie ma więc mowy, aby przesunąć te dźwignie bez pociągnięcia do siebie. Z dostępnych na dzień dzisiejszy informacji obydwa switche znalazły się w pozycji odcinającej dopływ do silnika w czasie około jednej sekundy, co wskazuje na to, że któryś z pilotów w sposób świadomy odciął dopływ paliwa do obydwu silników. Dlaczego to zrobił? Pokażę dalsze dochodzenie.